Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu 7 wieszaków. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to mam na imię Justyna i bardzo lubię modę, ale cenię sobie zdroworozsądkowe podejście do tego tematu, dlatego na tym kanale staram się zainspirować Was do korzystania z zasobów, które już są w Waszych szafach i do tego, by zakupy, których dokonujecie, były przemyślane, dobre jakościowo i takie, które zostaną z Wami na dłużej. A teraz już temat dzisiejszego odcinka, czyli 3 sylwestrowe stylizacje. Grudzień to przede wszystkim czas świąt, ale już za chwilę będziemy też żegnać rok 2023 i witać rok 2024, a to w mojej ocenie wymaga jednak pewnej nieco bardziej specjalnej oprawy ubraniowej. Dlatego też dzisiaj przychodzę do Was z trzema propozycjami sylwestrowymi. To, co ważne, chcę zaznaczyć, że przede wszystkim nie są to stylizacje, które można założyć na wielkie, bardzo wytworne bale. Takich okazji w moim życiu raczej nie ma, więc też nie ukrywam, że inspirując Was, przygotowałam raczej takie stylówki, które będziecie mogli założyć na prywatki, jakieś imprezy w gronie znajomych, ewentualnie zorganizowane sylwestry, które nie wymagają bardzo okazałych strojów, bardzo strojnych kreacji. Więc mam nadzieję, że będzie i wygodnie z jednej strony, ale z drugiej w taki sposób, żeby można było podkreślić to, że jest to szczególny moment, szczególny wieczór. Z całą pewnością nie będą to także stylizacje, które możecie założyć na tak zwane sylwestry pod chmurką, ponieważ rzeczywiście tutaj raczej byłoby w tym Wam zwyczajnie za zimno. W takich wypadkach sugeruję raczej ciepłe kurtki, czapki, rękawiczki i buty o grubej podeszwie. Ale już nie przedłużając, 3 stylizacje zbudowane na bazie tego, co już było w mojej szafie. Żaden element, który się dzisiaj pojawi, nie został specjalnie kupiony z tej okazji. W związku z tym będzie z jednej strony to, co już znam, co lubię, w czym czuję się dobrze, czyli rzeczy sprawdzone, a z drugiej troszeczkę bardziej elegancko aniżeli na co dzień. Zapraszam serdecznie.
Kochani, pierwsza stylizacja to jest jedwabna czarna sukienka. Ja wiem, że w tej chwili w sklepach po prostu roi się od różnego rodzaju stylizacji czy elementów stylizacji, które świecą od cekinów. Ja nie jestem fanką cekinów, dlatego też proponuję Wam nieco innego rodzaju błysk. Więc w tym wypadku, jak powiedziałam, jest to jedwab. Sukienka jest bardzo prosta, bardzo fajnie równoważy się ta zabudowana góra przez ten dosyć głęboki rozporek. Więc jest nam tutaj naprawdę wygodnie, bo rzeczywiście nic tutaj ruchów nie krępuje. Z drugiej strony jest ta odrobina błysku. Do sukienki proponuję klasyczne czarne szpilki. Ja przynajmniej na takie właśnie buty postawiłam. A jeśli chodzi o biżuterię, to mam tutaj zestaw naszyjnik oraz kolczyki, połączenie srebra z kamieniem Noc Kairu, do tego srebrna bransoletka oraz srebrny pierścionek z motywem warkocza. Jak widzicie, całość bardzo prosta. Srebro zresztą pięknie się z tą czernią, mam wrażenie, tutaj komponuje. Jeśli chodzi o coś, co pojawi się na wierzchu, to będzie to krótki żakiecik, taki z rękawami o długości 3/4, również w kolorze czarnym. Wydaje mi się, że to taka forma narzutki, która świetnie się sprawdzi podczas właśnie sylwestrowych imprez. Całość uzupełniam torebką średniej wielkości, również czarną. Można ten pasek od torebki odpiąć i w tym momencie macie coś w rodzaju takiego kuferka, a można po prostu przewiesić to przez ramię, żeby było wygodniej, czy też po prostu założyć zwyczajnie o właśnie w ten sposób, regulując sobie długość paska. Więc to jest moja pierwsza propozycja. Jeszcze dodam tylko, że ja do nagrań nie wkładam tutaj rajstop, ponieważ najzwyczajniej w świecie jest mi wygodniej nagrywać w taki sposób. Ale oczywiście, gdybym się wybierała na jakąś imprezę, to tutaj cieniutkie, cieliste rajstopy jak najbardziej do tego bym dodała. Dajcie znać w komentarzach, jak się zapatrujecie na tego rodzaju dosyć prostą, a jednocześnie bardzo wygodną stylówkę.
Tym razem proponuję Wam połączenie czarnej bluzki, czarnego topu z błyszczącą spódnicą, taką o długości mniej więcej midi, ale z dosyć dużym rozporkiem w kolorze miedzianym. I nie ukrywam, że ten kolor tak naprawdę mnie w tej całej stylizacji urzeka najbardziej. Jeśli chodzi, słuchajcie, o biżuterię, bo tutaj warto o tym wspomnieć, że tu przy kołnierzu, przy szyi, jeśli chodzi o bluzkę, dzieje się dosyć dużo, dlatego zrezygnowałam w tym wypadku z naszyjnika. Natomiast dodałam dosyć duże kolczyki, to jest sztuczna biżuteria, mają kształt winogron, kolorem nieco nawiązują do tego, co się dzieje na spódnicy. Nie jest to oczywiście odcień idealny, ale jednak. Oraz pierścionek srebrny z motywem warkocza, który pojawił się już we wcześniejszej stylizacji. Ponownie, słuchajcie, jest to stylizacja, która jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodna. Spódnica ma taki krój, że nie krępuje Wam tutaj nic, absolutnie ruchów. Do tego dodałam karmelowe szpilki. Myślę, że wyglądają naprawdę bardzo elegancko i również kolorem troszkę nawiązują do koloru spódnicy. Jako taka warstwa wierzchnia ponownie pojawi się krótki żakiecik z rękawami o długości 3/4 w czarnym kolorze. Całość uzupełniam też torebką średniej wielkości, też w takim beżowo-karmelowym kolorze. I wydaje mi się, słuchajcie, że jeśli wybieracie się na jakąś domówkę, to to naprawdę będzie bardzo fajny zestaw, bo on nie jest przekombinowany, jest tak naprawdę bardzo prosty. A z drugiej strony jest bardzo wygodny, więc nie jest zbyt okazale, nie jest zbyt strojnie, a jednocześnie już tym błyskiem na spódnicy, błyskiem na bluzce podkreślamy wyjątkowość tego wieczoru i właśnie to, że fakt, że jest to sylwester. Tak się to prezentuje w całości. To moja druga inspiracja dla Was dzisiaj.
Pod ostatnim filmem, w którym prezentowałam Wam trzy stylizacje świąteczne, pojawiły się dwa pytania od moich widzek. Pierwsze pytanie brzmiało, dlaczego tylko trzy stylizacje? A drugie pytanie brzmiało, a ile ich właściwie potrzeba, takich strojów na specjalne okazje? I muszę Wam powiedzieć, że ja się w tym momencie zaczęłam zastanawiać, jak to wygląda w moim przypadku. Ja nie mam w swoim życiu zbyt wielu okazji szczególnych, wymagających właśnie jakiegoś szczególnego stroju czy podkreślenia tej okazji właśnie przy pomocy ubrania. Więc doszłam do wniosku, że jeśli chodzi o mnie, wystarczy mi jeden dyżurny garnitur i jedna dyżurna sukienka. I dzisiaj właśnie ta trzecia stylówka to jest ten mój dyżurny, czarny, wełniany garnitur. Garnitur jest z chłodnej wełny, jest dosyć cienki, więc nawet kiedy będzie to impreza w domu, nie będzie Wam w czymś takim zbyt gorąco. Pamiętajcie, że oprócz tego, że wełna grzeje, jest też świetnym izolatorem. I do tego, słuchajcie, dodałam dosyć nietypowe połączenie. Bluzkę, którą mam od wielu, wielu lat, w barwach raczej, powiedziałabym, dosyć wakacyjnych, morskich, ale wydało mi się, że taki jeden kolorystyczny, mocny akcent w tym zestawieniu się przyda, ponieważ ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że większość ubrań w mojej szafie to są jednak ubrania dosyć stonowane, ale też zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że jeśli chodzi o Was, to bardzo często prosicie o ten kolor, więc bardzo proszę, kolor dzisiaj jest. Błękit, granat, turkus. Mam nadzieję, że to jest też coś takiego, co przykuje uwagę, jeśli na tym Wam zależy, kiedy idziecie właśnie na jakąś imprezę. Oprócz tego, że w naturalny sposób w tym okresie świąteczno-noworocznym stawiamy na przykład na czerwień, ja postanowiłam pójść mocno, mocno pod prąd. I teraz uwaga. Czarne, dosyć klasyczne spodnie garniturowe, nieco bardziej eleganckie na kant zestawiłam tutaj z bluzką, która ma plecy odkryte. Czyli tutaj tym elementem, który prezentujecie, są właśnie plecy. Więc zdecydowanie jest to opcja imprezowa i zdecydowanie <laughs> no, tylko w takich okolicznościach ja tę bluzkę nakładam, czy tę bluzkę noszę. Jeśli chodzi o buty, to tutaj ponownie pojawiły się moje naprawdę już stare, czarne szpilki, ale model niezwykle wygodny. Ja już wspominałam o tym, że nie mam potrzeby wymiany ich na coś większego, nowego, przepraszam, na coś innego, ponieważ najzwyczajniej w świecie korzystam z nich dosyć rzadko, więc nie potrzebuję iluś tam par wyjściowych butów, kiedy te wyjścia pojawiają się naprawdę sporadycznie. Jeśli chodzi natomiast o biżuterię, to tutaj troszeczkę bardziej okazałe kolczyki w kolorze czarnym i srebrnym z dodatkiem cyrkonii. Model tym razem też wiszący, dosyć mocno widoczny. Myślę, że bardzo ładnie odbijający się też od właśnie tej kolorowej bluzki, a do tego srebrna bransoletka oraz srebrny pierścionek z motywem warkocza. Wspomniałam o garniturze, więc z całą pewnością tym razem na wierzch wybieram marynarkę. Marynarkę nieco dłuższą, marynarkę właśnie garniturową. I słuchajcie, tak się ta całość prezentuje. Do tego postawiłam na niedużą torebkę, którą można z jednej strony nosić właśnie na takim łańcuszku, z drugiej strony można z niej zrobić po prostu taką zwykłą, malutką torebeczkę, którą weźmiecie w dłoń. Więc to jest moja trzecia inspiracja dla Was. Myślę też, słuchajcie, że nie ma sensu, żebyśmy się przy takich szczególnych okazjach wbijali, tutaj stawiam cudzysłów, jeśli chodzi o to określenie, w jakieś stroje, które będą dla nas niekomfortowe i niewygodne. Jeśli nie jesteście typem dziewczyny, która lubi spódnice czy sukienki, to garnitur również na Sylwestra wydaje mi się naprawdę bardzo ciekawą opcją. Także trzecia sylwestrowa, a także karnawałowa stylizacja dzisiaj dla Was. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Mam nadzieję, że dacie nam znać w komentarzach, która z zaprezentowanych stylówek przypadła Wam do gustu najbardziej. Kochani, pragnę Wam również z tego miejsca serdecznie podziękować za wszelkie formy wsparcia, jakie okazaliście nam w tym roku, za wszystkie Wasze subskrypcje, lajki, pozytywne komentarze, za udostępnianie tych filmów dalej, za wszystkie kawki postawione nam w serwisie Buy Coffee To, bo dzięki temu mamy taki bardzo ważny dla nas sygnał, że jesteście po drugiej stronie, że chcecie do nas wracać, że chcecie, żeby ten kanał się dalej rozwijał i żebyśmy przygotowywali dla Was kolejne modowe treści.
Dziękuję Wam raz jeszcze bardzo serdecznie za dzisiaj, za to, że dotrwaliście do końca. I na koniec właśnie taki bardzo, myślę, ważny przekaz. Dla każdego z nas ten rok 2023 był różny, ale nam wszystkim życzę, żeby rok 2024 okazał się po prostu lepszy. Nieważne, jak spędzicie tego Sylwestra, czy będą to wielkie bale, czy to będzie miejska impreza, czy będzie to prywatka, czy po prostu będziecie sobie siedzieć spokojnie z kubkiem herbaty, pod kocem, przed telewizorem, czy po prostu wśród rodziny. Mam nadzieję, że ten wieczór spędzicie po prostu dobrze, miło i tak, jak chcecie. Wszystkiego najlepszego Wam życzę na ten nowy 2024 rok.